Ewangelia według świętego Jana, rozdział szósty, wersety pięćdziesiąt pięć i od sześćdziesiąt do sześćdziesiąt dziewięć. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Gdy masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Wielu z grona uczniów twierdziło, że ta nauka jest trudna do przyjęcia. Nauka to dotycząca także poprzedniej perykopy Ewangelii Świętego Jana mówi o Jezusie, Jego jedności z Bogiem Ojcem, a także o tym, że pośrednikiem między ludźmi a Bogiem Ojcem jest jedynie Jezus. Wiadomym jest pewnie, że Słowo Boże, pokazując prawdę o Bogu i o człowieku, potrafi być jak miecz, ostry miecz obosieczny, który tnąc zrywa więzy kłamstwa, iluzji i braku świadomości na temat nas samych i Pana Boga. Jezus posługuje się tym mieczem słowa wprawnie i nie sposób odmówić Jego słowom świadczenia o prawdzie i posługiwania się nimi wbrew pozorom z miłością. Jak zobaczyć prawdę i miłość? W tym fragmencie prawda opowiada o kulisach tego, jak Pan Jezus, jedyny Syn Boga Ojca, został posłany na ziemię, aby umrzeć za nasze trudne postawy i grzechy i zmartwychwstać. Ustanowił przy tym sakrament Eucharystii, Komunii Świętej, czyli możliwości złączenia się z Bogiem podczas mszy świętej. Prawda taka jest, a stało się tak z miłości Boga do człowieka. To jest właśnie prawda o miłości Boga do człowieka. Spor i konfrontacja aktualnie z uczniami nie jest pozbawiona sensu. Jezus wie o nas wszystko. We fragmencie daje zarówno nam, jak i uczniom proste prawo wyboru. Czy i wy chcecie odejść? Dając nam takie prawo, nie jest mu tak po ludzku pewnie łatwo, bo obdarzając ludzi wolnością, trzeba liczyć się także z odrzuceniem. Bóg jest na odrzucenie bardzo wrażliwy.
Pozostaje tylko pytanie Piotra, na które sam sobie Piotr odpowiada. Do kogóż pójdziemy? Wybierając Jezusa, cieszę się, że właśnie dzięki Niemu będę żył wiecznie, bo On dał za mnie swoje życie.